Hej kochani, dziś przychodzę do Was z filmikiem, w którym chciałabym Wam pokazać, co pakuję na wyjazd do Hiszpanii i do Portugalii. Jak wiecie, niedługo jadę na urlop i chciałam Wam po prostu zrobić taki filmik, bo jeszcze takiego na moim kanale nie było. A dzisiaj właśnie będę się pakować i kilka rzeczy sobie przyszykowałam. Mam nadzieję, że wszystko to pójdzie szybko i sprawnie. Jeśli słyszelibyście coś z ulicy, to wybaczcie, ale sąsiedzi robią remont, na co niestety wpływu nie mam. Tak czy inaczej chciałam Wam pokazać kilka rzeczy takich ciuchowych, do ubrania i chciałam Wam również pokazać oczywiście kosmetyki, pędzle, jakie zabieram ze sobą. I może nie przedłużając, zaczynajmy. Zacznę od tej ciuchowej strony. Biorę ze sobą letnie ciuchy z tego względu, że sprawdzając pogodę wiedziałam, że będzie w granicach między 22 a 27 stopni. Mam nadzieję, że pogoda się nie zmieni i ta prognoza się sprawdzi, więc zabieram troszkę więcej takich letnich rzeczy. Pierwszą z nich będzie taka bluzeczka, słuchajcie, która jest właśnie taką mgiełką. Ja zakupiłam ją na second hand. Ona pochodzi z Tesco oryginalnie, ale jest bardzo taka fajna, przewiewna, nawet można na nią zarzucić kardigan, który za chwilę Wam pokażę i też będzie fajnie wyglądać do leginsów. Biorę też coś takiego bardziej sportowego, będzie to t-shirt, który niestety mam na lewej stronie, ale już go przewrócę dla Was. Taki właśnie z psiakiem, on jest troszkę oversize, ale taki właśnie do biegania. Jako mama muszę też ubierać się wygodnie, nie tylko modnie. Biorę bluzę z Primarka, którą zakupiłam ostatnio i którą uwielbiam. Nie jest ona jakoś szczególnie gruba, więc sprawdzi się na chłodniejsze wieczory. Również z Primark rzecz zakupiona, którą no uwielbiam, jest śliczna. Jest to taki właśnie top, który ma dekorację, to zdobienie na tej bluzeczce, ale naprawdę bardzo fajnie będzie wyglądać do shortów, właśnie białych shortów, takich jak te, elegancko, do tego meliski, które mam zamiar zabrać i będzie rewelacja. Jeśli chodzi o shorty, to te akurat pochodzą ze sklepu Peacocks, z tego co pamiętam. Już mam je lata, naprawdę świetnie mi się sprawdzają. Biorę też ze sobą spódniczkę midi, tą akurat zakupiłam w sklepie International i myślę, że fajnie będzie się nawet sprawdzać do tego t-shirtu szarego z właśnie psiakiem. Biorę sukienkę, którą zakupiłam, kochani, ostatnio w New Looku i w której czuję się rewelacyjnie. Ona jest taka bardzo przewiewna, fajna. Ja akurat mam ją w rozmiarze 16, ale ona spięta paseczkiem, którego niestety nie wzięłam ze sobą, taki właśnie tutaj z metalową klamrą. Wygląda naprawdę ślicznie. Do tego kardigan, który również zakupiłam w New Looku ostatnio. Czarny kardigan tak naprawdę do wszystkiego, więc jego biorę obowiązkowo, nieważne czy to będą jakieś kolorowe outfity, czy jakiekolwiek inne, na pewno taki kardigan sprawdzi mi się świetnie. Wezmę sobie też żakiecik, bo biorę buty na obcasie, których tutaj nie wzięłam. Biorę kozaczki właśnie takie czerwone, takie wiosenne powiedzmy, i do nich świetnie pasuje ten żakiet. Ten akurat jest z Matalan. I biorę rzecz, którą zakupiłam na second hand. Jest to t-shirt, który w tym momencie już też jest na mnie duży, ale jest świetny, bo jest właśnie biały z piórkami, taki fajny właśnie wakacyjny, również będzie się sprawdzać i do shortów, i myślę do midi spódniczki. Oczywiście obowiązkowo biorę też kryjące rajstopy. Ja akurat lubię kupować takie grubsze w Tesco. I jeśli chodzi o buty, to tak jak Wam powiedziałam, biorę ze sobą kozaki, takie wiosenne. Biorę moje nowe, jeszcze nieużywane meliski, dokładnie rzecz biorąc Mel by Melissa, które nieziemsko pachną. Myślę, że one sprawdzą mi się do większości outfitów, bo one są takie właśnie neutralne, naturalne, mają kolorek, więc powinny pasować do wszystkiego. Nie biorę dużo ciuchów z tego względu, że planuję zakupy na targu w Hiszpanii, który ma rewelacyjne rzeczy i rewelacyjne ceny, więc na pewno coś sobie tam kupię. I wezmę może tak właśnie do biegania trampki, które zakupiłam ostatnio w New Look i które kosztowały mnie całe 2 funty, więc po prostu bajecznie. I słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o kwestie ciuchowe, tak mi się wydaje przynajmniej. Nie biorę dużo, tak jak powiedziałam. Na pewno coś jeszcze spakuję, prócz tego, co pokazałam Wam tutaj, ale nie będzie tego dużo. Znacznie więcej pewnie będzie kosmetyków, ale raczej to będą kosmetyki powiedzmy z każdej kategorii pojedyncze, nie będę brała masy rzeczy.
Na pewno jeśli chodzi o pielęgnację, muszę wziąć ze sobą produkt, który bardzo, bardzo lubię. Jest to właśnie żel krem łagodzący do mycia twarzy. Dla mnie rewelacyjny kosmetyk. Na pewno jak pojadę do Polski, zrobię sobie mega zapas tego produktu, tego kosmetyku, bo bardzo lubię. Zabiorę ze sobą również produkt, który u mnie się sprawdza ostatnio, ale może o tym w ulubieńcach. I jest to Argan Oil Night Repair Serum. Na pewno będę stosować suchy szampon XXL Volume, bo jest to naprawdę fajny produkt, jeśli chodzi o krótkie włosy, przy długich niekoniecznie. On tak troszkę, wiecie, zostawia takie wrażenie, jakbyście miały trochę polakierowane włosy, ale mnie to osobiście nie przeszkadza. Na pewno wezmę ze sobą moje dwa ulubione podkłady, czyli Makeup Academy Undress Your Skin i Maybelline Affinitone. Oba te produkty są w odcieniu porcelanowym, bo ja jestem bledziochem. A jeśli chodzi o zabezpieczanie się przed słoneczkiem, no to zdecydowanie produkt z firmy Nivea. Tutaj mam akurat 50+, więc na pewno go wezmę w momencie, kiedy tak świeci mocno słońce. Ja niestety od razu jestem poparzona. Jeśli chodzi o zapach, może tak troszkę skacząc, to na pewno zabiorę ze sobą moje ukochane, ulubione ostatnio perfumy DKNY My New York. Po prostu uwielbiam. Niezwykle seksowny, zmysłowy zapach, no rewelacja. Pewnie wezmę jeszcze ze sobą CK Shock, bo są takie właśnie świeże, bardziej wakacyjne, ale ten zdecydowanie wędruje do mojej kosmetyczki i jedzie ze mną w podróż, bo uwielbiam. Jeśli chodzi o makijaż, nie będę brała dużo rzeczy. Jeśli chodzi o cienie, konkretnie rzecz biorąc. Wezmę sobie taką paletkę, którą dostałam od Karoli ze stylizację. Właśnie widząc się... Aha, no tak. Widząc się z nią właśnie w Warszawie. I Karola dała mi taką paletkę właśnie z Makeup Revolution. I ona tak naprawdę ma prawie wszystko tutaj. Różne kolory, różne też wykończenia, więc wezmę sobie taką małą paletkę. Będzie na pewno gorąco, nie będę jakoś szaleć z cieniami. Na pewno wezmę okulary, których niestety tutaj nie wzięłam, żeby Wam pokazać.
Ta paletka nie ma takiego cienia, powiedzmy, do wyrównania powieki, dlatego też również z Makeup Revolution wezmę sobie cień, tylko że pojedynczy, ten jest o nazwie Touch Me. Jeśli chodzi o kosmetyki, które powędrują do mojej torby, to zdecydowanie produkt Eveline 8 w 1. Jest to odżywka serum do rzęs. Bardzo fajny produkt, ja lubię go stosować właśnie pod tusz. I wezmę ze sobą tusz, który niedawno otwarłam, ale który jest całkiem, całkiem. I jest to tusz z firmy Manhattan Maximum Volume Mascara. Oczywiście wypowiem się coś więcej w ulubieńcach. Wybaczcie w ogóle za jakość tego nagrania, ale naprawdę pogoda jest do bani, mamy godzinę 12, a jest ciemno, jak nie powiem gdzie. Kolejne kosmetyki, może ja sobie po prostu po nie sięgnę. Powinny być troszkę bliżej. Nie będę lecieć jakoś tam chronologicznie, po prostu pokażę Wam, co ze sobą biorę. Biorę na pewno rozświetlacz z Makeup Revolution, dla mnie fenomenalny. Uwielbiam, zarówno naniesiony na powiekę, policzki, czy tutaj na łuk Kupidyna wygląda świetnie. Nie wiem, czy będziecie w stanie dobrze zobaczyć to, jak ten produkt się prezentuje, ale ma niezwykłą pigmentację i naprawdę ślicznie, ale to ślicznie odbija światło. Biorę ze sobą oczywiście zestaw do stylizacji brwi. Bieram ze sobą mój ulubiony wosk do brwi z firmy NYX. Naprawdę rewelka. Nie wiem, czy nie polecałam Wam ostatnio właśnie tego produktu w ulubieńcach lutego. Tak mi się wydaje. Naprawdę świetny produkt. Może ta kredeczka nie jest jakoś mega długa, ale jest dość wydajna. Na pewno biorę produkt z firmy Essence, Big Bright Eyes, również kredka do oczu, świetna właśnie, słuchajcie, do wszystkiego. Tak naprawdę to ja Wam tutaj robię połowę recenzji kosmetyków, ale niestety już taka jestem, muszę coś o czymś powiedzieć, bo byłabym chora. Tutaj mamy mój ulubiony korektor High Definition Concealer CW01 NYX. Kolejno biorę korektor, tym razem na powiedzmy niedoskonałości. Ja nie mam jakichś niespodzianek, ale moja buzia jest naprawdę mega, mega naczyniowa i ja jestem mega czerwona, dlatego lubię sobie położyć korektor przed nałożeniem podkładu. Ten akurat pochodzi z firmy Makeup Gallery, jest dostępny w Poundland.
No i jak to Poundland kosztuje tylko 1 funta. Na pewno biorę puder z Essence, który niestety jest pęknięty. Róż również z firmy Essence. Ten akurat jest, słuchajcie, w odcieniu Ten Adorable. Piękny kolorek, naprawdę przecudowny. Bardzo ładnie wygląda na policzkach. I do niego na pewno wezmę pomadeczki. Jedna to jest taka właśnie pomadka w kredce z firmy Rimmel i jest to Long Lasting Color Blush. Rewelacyjny produkt, naprawdę kocham. I wezmę sobie również błyszczyk z Golden. I może szybciutko pokażę Wam, jakie pędzle, akcesoria powiedzmy do makijażu ze sobą zabieram. Wybaczcie, że są brudne, ale robiłam nimi makijaż, a są to moje niezbędniki, więc niestety pokażę Wam je szybko. Rzecz, bez której ja się nie mogę obejść, czyli gąbeczka z Real Techniques. Kolejny produkt z Real Techniques, jest to Buffing Brush, z tego co pamiętam, tak? Buffing Brush, świetny, rewelacyjny do podkładu, ja blenduję nim sobie korektor. Z Glam Brusha T8, dla mnie rewelacja, jeśli chodzi o nakładanie różu. Do pudru stosuję pędzelek z firmy Eco Tools. Stosuję. Zabieram za sobą po prostu, zabieram. Stosować będę na urlopie. Z takich mniejszych pędzelków to na pewno biorę sobie 250 z Coastal Scents, świetny, cała powieka, raz, raz, cień nałożony. Na pewno wezmę sobie Maca 217, bo jest pędzlem naprawdę wielofunkcyjnym, przyda się. Taki kuleczkowy z W7. Pędzelek, słuchajcie, z zestawu do paznokci, który jest rewelacyjny do tego eyelinera czy nakładania cienia właśnie tutaj na linię rzęs. Po prostu bajka, jest taki cieniutki, a naprawdę pochodzi z zestawu z funciaka, więc cóż chcieć więcej. Zwykły taki grzebyczek do wyczesywania cienia z brwi i produkt, pędzelek kolejny z Real Techniques i jest to Base Shadow Brush. Świetny, również wszędzie można nim dojechać, korektor, cienie, wszystko, rewelacja. I słuchajcie, to chyba tyle, jeśli chodzi o jakieś akcesoria, pędzelki, co ze sobą zabieram. Pokażę Wam tylko szybko produkty do pazurków, które biorę ze sobą. Nie będzie tego dużo, bo nie będę jakoś szaleć z malowaniem paznokci na urlopie. W tym momencie akurat mam pomalowane jeszcze sprzed kilku dni, więc będę zmywać te paznokcie i nie wiem jeszcze, co poświruję, co zrobię, jakie będą pazurki właśnie na urlop, ale coś pewnie bardziej takiego neutralnego. Biorę ze sobą, słuchajcie, takie podstawowe rzeczy. Bardzo neutralny kolorek z Rimmel Salon Pro, Och Mr. Darcy, tutaj jeszcze biorę Top Coat z również Rimmel, odżywkę obowiązkowo Eveline 8 w 1 i kropeleczki z firmy Essence przyspieszające wysychanie. I to tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Ja życzę Wam jak zawsze dużo, dużo słońca. Nie zapomnijcie zajrzeć do mnie na Facebook. Zostawię Wam oczywiście linka do fanpage'a. No i do zobaczenia. Pa!